Gość waszego radia FM.
Czasem magazyn Gość Waszego Radia FM, przy mikrofonie Maciej Januchowski, a moim Państwa gościem jest Maciej Strzelecki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy sobie o przeszczepie szpiku kostnego i o tym, jak zostać dawcą dla osób, które potrzebują takiego zabiegu. Najpierw zacznijmy od tego, kiedy pojawiła się myśl, aby zostać dawcą, zapisać się do bazy.
Gdy pierwszy raz w sumie dowiedziałem się o tym zaraz w 2013 roku. Kilku znajomych już było w bazie, jeden akurat się wtedy udało, że został właśnie dawcą szpiku kostnego. No i tak namawiał wszystkich znajomych, no mnie nie trzeba długo namawiać, także jak tylko się dowiedziałem, zaraz dokonałem zgłoszenia internetowego, przysłali mi taki wacik do pobrania z policzka, akurat tutaj wymazu, spakowałem, odesłałem i od tego czasu już byłem w bazie.
2013 rok to były chyba początki prowadzonych kampanii przez DKMS, takich szeroko prowadzonych akcji na ulicach. Ja też pamiętam doskonale, że bardzo często w różnych miejscach miasta pojawiały się namioty, w których można było się zarejestrować. Natomiast do pierwszego pobrania to jak długo musiał pan czekać, żeby oddać swój szpik?
No to trochę długo, no bo 8 lat, bo to dopiero nastąpiło już w zeszłym roku, czyli w 2022. Pierwszy kontakt z Fundacją DKMS miałem w maju, przysłali mi do domu list wtedy, bo telefon, który podałem przy rejestracji, już niestety nie był użytkowany. Adres mailowy też bodajże podałem wtedy jakiś tam stary i jedynym, że tak powiem, jedyną drogą kontaktu była faktycznie droga listowa.
I w tym liście napisali co?
Napisali, że zakwalifikowałem się jako potencjalny dawca, czyli znalazł się biorca, który byłby chętny, czy nawet by wręcz potrzebował tego mojego szpiku. No i tutaj proszę o pilny kontakt telefoniczny, żeby, że tak powiem, przekazać dalsze szczegóły.
Czy były jakieś obawy w związku z tym?
Nie, od początku była duża ekscytacja, no bo tutaj jakby się w telewizji gdzieś ogląda, że ktoś oddał, że jakieś dziecko uratował, czy osobę dorosłą. I jak tylko ta informacja się u mnie pojawiła, że mogę być tym dawcą, no to była naprawdę bomba emocjonalna, po prostu od razu wybuchła, że faktycznie będę mógł komuś bardzo mocno pomóc.
A te wyobrażenia o tym, jak się oddaje szpik, a rzeczywistość bardzo się różniły?
Znaczy ja już też wiedziałem, bo mówię, ten kolega też oddawał, więc on mówił, że to jest w większości z krwi obwodowej, już wtedy to było pobierane. A jak w pracy na przykład powiedziałem, że faktycznie będę oddawał ten szpik, to wszyscy tą igłą do kręgosłupa. To jest po prostu mit, który krąży cały czas gdzieś w świadomościach ludzi. No szpiku się nie pobiera żadną igłą, nie jest to pobierane z kręgosłupa, tylko jak już to z talerza kości biodrowej.
Kości biodrowej.
I to jest naprawdę marginalne teraz już odsetek tych przypadków, ponad 80 w tym momencie, nawet chyba procent, jak ostatnio sprawdzałem na KMS-ie, już jest właśnie z krwi obwodowej pobierane szpiku.
Jak się dostaje taki list i podtrzymuje się swoją wolę podzielenia się szpikiem, komórkami macierzystymi, to Jak wygląda procedura?
Procedura jest taka, że najpierw w miejscu zamieszkania, gdzie oczywiście jest najbliższe jakieś laboratorium, dostaje się pakiet, tam już na miejsce przychodzi gotowy wszystkich próbek i się tylko laboratorium jest pobierana krew i ona jest następnie odsyłana już do akredytowanych wtedy laboratoriów w Warszawie najczęściej, żeby sprawdzić jakby tą pierwszą zgodność. Wiadomo, ta wstępna była w tej próbce, którą się odsyłało no już sporo lat temu, no ale musieli faktycznie sprawdzić, czy to się wszystko będzie zgadzało, więc to była pierwsza próba i już następne było już takie typowo zakwalifikowanie, to już jedzie się do kliniki, wtedy na przykład w moim przypadku to był Poznań, wtedy jest EKG, USG, rentgen, badana jest krew i badany jest mocz.
Mhm.
Także tu już są bardzo szczegółowe badania, to cały dzień w sumie zajmuje, jak się siedzi w klinice. DKMS też, co jest na przykład ważne, funduje wyżywienia. Czyli dieta jest, która w ciągu dnia można wykorzystać, później zwrot poniesionych kosztów. I na dojazdy plus to wyżywienie w dniu tego badania, no i później w dniu pobrania również.
Na wyniki jak długo się czeka?
Ja akurat już o 15 miałem wszystko załatwione. Czyli od rana, od 7 do 15, czyli te 8 godzin, no w tym szpitalu niestety trzeba być. Same pobranie to jest tam, myślę, że 2 godziny te wszystkie badania są, no i później się niestety czeka na wyniki. W dniu, gdzie te wyniki są, to już się dostaje wtedy pakiet zastrzyków, które trzeba sobie podać. Się je podaje 4 dni przed pobraniem szpiku w brzuch. No i tutaj co 12 godzin, niestety 7, 19, można sobie samemu podawać, można ewentualnie czy przez pielęgniarkę środowiskową lub przychodnię, oni też wtedy mogą to jak najbardziej podać.
Zastrzyki w brzuchu chyba są bolesne, tak mi się wydaje.
Nie, w ogóle jest tak malutka igiełka, że nawet tego nie czuć.
Nie?
To jest naprawdę tak... Początkowo pierwszy zastrzyk to oczywiście są nerwy. No nigdy nie podawałem sobie wcześniej zastrzyków w brzuch, więc mówię, co to będzie.
Mhm.
No ale jak już się wbiło, podało i jest w ogóle automatyczne, że ten tłok, on sam wyskakuje. Więc ta igła od razu sama z tego brzucha wyskakuje, więc tu nawet nie ma żadnej obawy, że za długo przytrzymamy, że sobie uszkodzimy coś, czy jakąś zrobimy sobie szkodę. Ważne, żeby to o tą higienę zadbać, czyli sobie odkazić dłonie, miejsce, gdzie tam jest to podania, wtedy gdzieś tam na odległości 2 palców od pępku sobie można podać. Już wiem, bo już 8 razy sobie podawałem.
Ta potrzeba wiedzy, komu oddaje się swoje komórki macierzyste, jest duża?
Nie. Szczerze mówiąc, ważna jest chyba ta idea pomagania, a nie czy to jest kobieta, mężczyzna, czy to jest ktoś z Europy, czy ze świata. Akurat w moim przypadku była to kobieta, no podział jest taki dorosły dziecko, więc to też jest dorosła kobieta, no i zza oceanu aż, czyli ten szpik musiał no trochę pokonać.
Kiedy się pan dowiedział o tym, kto jest zbiorcą?
Po pierwszym oddaniu.
Od razu?
Od razu po już jak wracałem do domu, to już była ta informacja telefoniczna z DKMS-u. Faktycznie przekazali te 3 informacje, czyli mniej więcej, czy to jest osoba dorosła, czy dziecko, płeć, no i narodowość.
Czy istnieje możliwość spotkania się z tą osobą?
Tak, po 5 latach. Jeżeli wszystko będzie dobrze i obydwie strony wyrażą chęci, to jak najbardziej jest taka możliwość.
Potrzeba było drugiego pobrania. Dlaczego?
Potrzeba drugiego niestety pobrania, gdyż pierwszy raz ten szpik, który był oddany, pomagał, leczyła się ta kobieta. Niestety organizm wytworzył mechanizm obronny, czyli zaczął częściowo odrzucać, tak jak przy przeszczepach, czy tutaj no, było go po prostu potrzeba więcej.
I w jakim czasie pomiędzy pierwszym a drugim?
Pół roku. No to było sierpień, no i teraz grudzień.
A te 5 lat jest liczone od pierwszej czy od drugiej? <laughs>
No właśnie w moim wypadku mam nadzieję, że od pierwszej, no bo to jest jednak to pół roku różnicy. Możemy też przez DKMS anonimowo się gdzieś tam skontaktować, takim ogólnym, że tak powiem, listem czy jakąś wiadomością. Nie chcę z tego korzystać, z tego względu, że się trochę obawiam, że się za bardzo już nastawię. Więc poczekam, odczekam te swoje 5 lat, jeżeli się uda spotkać, no to będzie świetnie, no bo faktycznie no poznam tą osobę, która no w tym momencie ma część mnie, no bo tutaj też, co dla mnie było na przykład nowością, się dowiedziałem w klinice, że biorca przyjmuje grupę krwi dawcy, czyli zgodność grupy krwi nie jest potrzebna, tylko teraz ta biorczyni w tym momencie będzie miała moją grupę krwi. Czyli pytanie, czy coś na przykład jeszcze z tą krwią przejdzie, na przykład, nie wiem, czy jakiś zmieni się smak, czy cokolwiek. Takie mam rzeczy. Nie tyle, żeby tą osobę poznać, tylko takie ciekawostki trochę naukowe nawet, czy faktycznie to oddanie tego szpiku jakoś wpływa na człowieka, czy to jest, coś się w niej zmieniło na przykład.
To jest ciekawe, ale też myślę, że warto powiedzieć naszym słuchaczom, którzy być może jeszcze się nie zarejestrowali, albo się zarejestrowali, ale trochę się obawiają, jak wygląda samo pobranie komórek macierzystych.
Samo pobranie jest bardzo przyjemne, w ogóle w klinice jest naprawdę tak rodzinna atmosfera. Tam osoby, które są, no też z jednej strony to jest trochę straszne, no bo któryś raz z rzędu te osoby są, no bo już tam po salową, po jakieś tam naprawdę osoby pracujące tam, że tak powiem nawet dorywczo, gdzieś tam znają się z imienia, ale jest taka fajna rodzinna atmosfera, że lekarze tam nie wywołują numerkiem czy po nazwisku, tylko prędzej jest to po imieniu. Więc to też jest takie miłe. W dniu pobrania się trzeba zarejestrować oczywiście w tym szpitalu, następnie idzie się już na oddział, tam pierwsza próba jest już pobierana częściowo krew, takie tam kilka tych faktycznie próbówek jest pobranych, żeby sprawdzić, czy jest odpowiednia ilość tego szpiku we krwi, czy coś się tam nie zmieniło. I to, no i później kładzą na taki, bardziej to jest leżanka, może coś takiego, fotelo-leżanka. No i się leży, z jednej ręki jest pobierany ten szpik, a z drugiej jest już wtaczana wtedy krew, że tak powiem, pozbawiona tego szpiku. Przez te zastrzyki są takie objawy rzekomo grypowe, czyli może tutaj być taki objaw łamania w kręgosłupie, gdzieś trochę mostek może boleć, no bo faktycznie w tej krwi nam się pojawia więcej tych składników. Czyli trochę te nasze żyły zaczynają się jakby robić za małe. Miałem takie właśnie odczucie, że trochę jest mnie za mało, mogłoby być więcej i to jest taki największy dyskomfort, ale w momencie jak tylko wbiłem tą igłę w rękę i zaczynałem pobierać, to już czuć, jak po prostu to wszystko schodzi. Więc pobranie szpiku no, trwa mniej więcej między 4 a 6 godzin. W moim wypadku, może ze względu na to, że jestem wysoki, trwało tylko 3,5 godziny. Więc tutaj po prostu się leży.
I co się wtedy robi?
Można mieć, nie wiem, film włączony sobie na telefonie, na tablecie, tam też są telewizory, więc w razie czego też jakąś telewizję mogą włączyć, ale faktycznie ten czas mija w tak przyjemnej atmosferze, że tego nawet upływu czasu nie czuć. Więc te 3,5 godziny mi naprawdę w obydwu przypadkach tak szybko minęły, że tam Nie było jakiegoś problemu, żeby to faktycznie czy człowiek ścierpnie, czy coś takiego. Nie, no przed wiadomo, trzeba iść do toalety, tam się swoje potrzeby załatwić i później tylko trzeba leżeć i tyle.
I po pobraniu tych komórek zostaje się w szpitalu, czy wraca się do domu?
Po pobraniu oni chcą, żeby jeszcze godzinę zostać, żeby faktycznie wtedy sprawdzić, czy coś tam się nie kręci w głowie. Można pójść sobie gdzieś tam obok szpitala coś zjeść. No wiadomo, przez te leżenie trochę czasu mija, więc tutaj człowiek się robi głodny. I później się wraca, jeżeli to jest pierwszy raz, no to się dostaje, wiadomo, wszystkie tam te wyniki, które były danego dnia, wypis ze szpitala, zwolnienie chorobowe, jeżeli jest potrzebne, no i odznakę i legitymację. Pierwsze tu się dostaje odznakę honorowego dawcy przeszczepu. No tutaj też są jakieś z tego tytułu profity, nawet tam nie sprawdzałem za bardzo. Przy drugim razie to już tej książeczki się nie dostaje, tylko to już wtedy z Ministerstwa Zdrowia przychodzi. Kiedyś przed pandemią było tak, że nawet dawcy tutaj szpiku, ci co oddali co najmniej 2 razy, byli proszeni wtedy do Warszawy, no i było takie oficjalne przez ministerstwo wręczenie tutaj tych odznak i tych legitymacji. No teraz to jest albo wysyłane do miejsca docelowego, może to wręczyć burmistrz czy starosta, ktokolwiek, bądź też wyślą bezpośrednio do domu wtedy taką legitymację. No i tutaj jest z takich najważniejszych profitów, co też niektóre osoby mi się pytają, to jest chociażby przyjęcie do lekarza specjalisty bez kolejki. Czyli w przeciągu 7 dni takiego honorowego dawcę musi przyjąć ten lekarz specjalista. Więc to jest, no myślę, że fajne, szczególnie no dzisiaj się ciężko dostać do lekarza, te terminy wiemy jakie są odległe, czyli to jest, no to jest fajne, no jestem na tyle zdrowy, że nie potrzebuję tego, no ale gdy będę potrzebował, no to faktycznie to będzie fajna gratyfikacja. Co jeszcze też jest ważne, no nie każdy się bada, więc tutaj po oddaniu szpiku, po miesiącu już mamy pierwsze badanie krwi, później jest bodajże po pół roku, następne, po roku i przez 10 lat co rok oni przysyłają zlecenie na badanie krwi, wtedy im się odsyła skan i tam już lekarze z DKMS-u sprawdzają stan tutaj dawcy, więc też no nie musimy o tym pamiętać, ktoś za nas pamięta, żeby sprawdzać ten nasz stan zdrowia, czy jest nadal, że tak powiem, dobry, no bo nigdy nie wiadomo, może się drugi biorca trafi, który będzie potrzebował tego szpiku.
Mhm. Jak wygląda kondycja organizmu po oddaniu komórek macierzystych? Jest jakiś czas rekonwalescencji, zwolnienia z pracy? Czy już następnego dnia się można wstawić w biurze czy w firmie i pracować?
Znaczy tu, no tutaj to zależy, myślę, że od człowieka. U mnie to było największy, to był, no wiadomo, że to jest stres, no bo tutaj przy pierwszym razie, no to też za dużej wiedzy nie miałem, jak to wygląda, więc no w ogóle z niedzieli na poniedziałek, bo w poniedziałek akurat to oddawałem, no to była nieprzespana noc.
Mhm.
No niestety tutaj nerwy tak działały, no plus te zastrzyki, że to faktycznie to spanie było utrudnione, więc po oddaniu szpiku, no głównie to się wyspałem. Wiadomo, że lekkie osłabienie jest, ale to nie jest jakoś tak specjalnie w dużym stopniu odczuwane. Tutaj bardziej chodzi o to, że trzeba się oszczędzać, żeby gdzieś się nie uderzyć, bo może powstać jakiś tam no, siniak, czy też nawet jakiś tam krwotok, ale to nie jest jakby jakimś tam dużym problemem. Także chorobowe przysługuje, to jest 2 tygodnie 100% płatne, więc można z tego korzystać, nie trzeba, także tutaj w zależności jak się kto czuje i jaką ma pracę, także ja chciałem odpocząć, no bo tutaj pracownik umysłowy, więc się Nie chciałem też stresować, że tu w pracy, tutaj z tym szpikiem muszę uważać ze sobą, także te 2 tygodnie faktycznie za tym drugim razem z tego już skorzystałem.
Jeżeli ktoś teraz nas słucha i został przekonany do tego, żeby zapisać się do bazy DKMS-u, no to można to przez stronę internetową zrobić. dkms.pl to jest strona, gdzie można znaleźć więcej informacji na temat dawstwa szpiku kostnego. Jeżeli będzie kolejna okazja, to oczywiście rozumiem, że zdecyduje się pan oddać.
Jak najbardziej. Tutaj też z takich ważniejszych rzeczy, bo dużo osób mi się na przykład pyta, bo sam mam tatuaże, jak to wygląda na przykład z tatuażami czy z kolczykami. Nie ma żadnych, że tak powiem, przeciwwskazań ku temu. Ważny jest ten okres 6 miesięcy, żeby przed oddaniem szpiku te 6 miesięcy było zachowane faktycznie, żeby nie mieć tych tatuaży, czy kolczyków, czy tam jakiś, no tam też w wywiadzie to wszystko wychodzi. Są to oczywiście pytania, czy jakieś tam choroby są rodzinne, genetyczne, takie różne rzeczy. Także zachęcam, no bo tutaj nic nie tracimy przede wszystkim, no bo tutaj ten szpik po 2 tygodniach my już z powrotem mamy tyle samo, ile mieliśmy przed. Także tutaj nie ma żadnej obawy, że to będzie dla naszego zdrowia jakieś obciążenie bardzo duże. Więcej mówię, więcej robi ten stres przed nieznanym, niż tutaj jakby uszczerbek tego szpiku. Podczas, mówię, oddania też jesteśmy podłączeni pod aparaturę, tam jest też podane wapno, jakieś tam mikroelementy, wszystkie, więc nawet to, co jest nam pobrane, jest z nawiązką też oddane, więc tutaj nie ma problemów. I z takich ostatnich może ciekawostek, co było, że też pierwszy raz jak byłem oddawać, to pani, która obok mnie leżała, ona sama sobie oddawała szpik. Czy to jest taka metoda leczenia, że osoby, które też mają chorobę jakąś tam właśnie tutaj związaną z krwią, mogą same sobie oddać szpik, czy jest ten szpik oddany, później on jest przebadany, sprawdzony, czy tam wszystko jest i po jakimś czasie ta osoba jest czyszczona przez te 2 tygodnie, żeby faktycznie mieć ten swój szpik wyczyszczony i jest wtłaczany z powrotem już ten lepszy, który miała chwilę wcześniej pobrany. I to jest też forma leczenia. Teraz mój wujek to akurat przechodzi, więc tutaj też trzymam za niego kciuki, żeby to się jak najbardziej powiodło, bo to mówię, no nigdy nie wiadomo, kiedy to będzie potrzebne, także naprawdę każdego zachęcam, bo niby tych dawców jest dużo, ale nadal fajnie jakby było nas więcej.
Tym bardziej, że bliźniaków genetycznych trudno jest połączyć, nawet przy tak obszernych bazach, które są, więc osoby, które oddały swój szpik, są, można by powiedzieć, wyjątkowe, no bo jednak znalazły tego swojego bliźniaka genetycznego.
Dokładnie, tutaj ja się nie uważam akurat za wyjątkową osobę, po prostu mój bliźniak genetyczny był w potrzebie i tyle. No tutaj się tego trzymajmy, czyli, że tak powiem, no to jest dla nas duże emocje, to oddanie tego szpiku, no ale myślę, że tej osoby, której ratujemy w tym momencie życie, no to jest 100 razy bardziej, także ona jest tym szczęśliwcem, że faktycznie byłem w tej bazie i mogłem jej pomóc.
Dziękuję za rozmowę. Maciej Strzelecki był moim Państwa gościem.
Dziękuję ślicznie.
To była rozmowa z gościem Waszego Radia FM.